Czekając na Adama i na Zamościan, pozdrawiamy z Wielunia ze stacji Circle K. A jest nas tyle. Proszę bardzo. Mamy nawet nową twarz. I umyte dwa motocykle. Bo chłopaki stwierdzili, że wstyd takim brudnym jechać na rekolekcję. Warszawa to tutaj. Częstochowa! Jedzie Częstochowa. Jedzie Białystok. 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 Białystok i Akalice. No proszę, nareszcie jakiś porządny motocykl przyjechał. Białystok i Akalice.
Nie, u mnie jest B I.
Witamy służbę więzienną. Tego pana jeszcze nie nagrałem.
Dzień dobry panu.
Powiedz tak, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus naszym braciom kapłanom.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I święty Józef, patron tego roku, i mojej parafii.
No właśnie.
No właśnie. I siedemdziesięciolecie parafii było. I konsekracja kościoła była.
Pięknie. A to już tego nie mów, bo tego już nikt nie interesuje tego.
No. No właśnie.
A mnie? Przemek.
Siema! Zepsułeś kadr. Zepsuł kadr. Cześć.
Tom, dororom, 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 dom, dom, dororom, dom, dom. Fabian! I Matek. Matek przyjechał na offroad. Cześć. Bo ci akumulator wyczerpie. W końcu dojechał Zamość. Tyle jechali, matko i córko. Co tu dają? Ponoć dobrą kawę.
U człowieku, taka dobra.
Kawusia.
Tomuś, aleś wyrósł, nie patrz tak na mnie.
A ty zmalałeś. Tarnów?
W końcu przyjechali, w końcu! Jak można tak długo jechać z tego Tarnowa? Witajcie u nas!
Hej! Cześć! Cały rok minął.
Nareszcie przyjechałeś porządnym motocyklem, a nie jakimiś B M kami.
Dziękuję.
Fabian aż wstał.
Cześć. Cześć.
Jest szef wszystkich szefów, powiedz nam, jaki jest plan.
osiemnasta kolacyjka, nie?
Bardzo A teraz kawka smakuje, wszystko, właśnie mówię, jak to wszystko jest idealnie zorganizowane.
Się nastawiać, kawka smakuje.
Nie? Jest kawka, jest muzyka.
Musi być. Perkusja jest.
Przepraszam, przepraszam bardzo, pan tu nie stał.
Ja?
Tak.
Rzeczywiście, ale się wrypałem.
Zaprawdę żarliwość kapłańska jest wielka.
Żarliwość.
Żarliwość.
Nie wspieramy się, nie modlimy się razem, nie interesujemy się czyimiś problemami. Taki ksiądz wcześniej czy później poczuje się samotny.
W każdym razie decyzją zarządu naszego klubu chcielibyśmy awansować Prospect Chapter Białystok do rangi chapteru memberskiego. Poprosiłbym kamizelkę prezydenta, żeby tam spróć coś z tej kamizelki, coś co już jest tam niepotrzebne.
Prujemy Białystok.
My, my jesteśmy na wschodzie, to nam wiecie, zimniej, nie?
Błogosławiony Pan Bóg Izraela,
Bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych.
Właśnie, pościmy, dają tylko suchy chleb z wodą. Kolejka po chleb. Przepraszam, pan stoi po chleb dla konia?
Ja po papier toaletowy.
A, to przepraszam. A to chyba nie jest sklep, to nie jest chyba drogeria.
Podobno rzucili.
To jest kolejka na papież na jutrznie.
A za czym ta kolejka?
A do spowiedzi.
A do spowiedzi. Aha. Off-road będzie dzisiaj, off-road.
Jezu, podziwiam Cię za Twą odwagę ponad śmierć. Nikt inny tak jak Ty nie jest tak dobry, gdy ja zły. Ty odnalazłeś mnie i wydostałeś mnie ze zgliszczy. Teraz rozumiem, chcę właśnie Ciebie, Jezu, czcić. To jest więź, między nami więź. Z mocy zła wyrwałeś mnie. Za to, że wziąłeś na siebie karę, za mój grzech, który stał się złem. Za to, że byłeś ludzi ofiarą, dobrowolnie bez słów poddałeś się. Za to, że chociaż było ci ciężko, zniosłeś krzyż poniżenia ból. Tobie cześć, sam odniosłeś zwycięstwo, a ja mam w tym swój udział teraz tu. Kiedy spotykam cię, dotykam, Jezu, prawdy Twej. Już nie mam myśli złych, więźniem wolności staję się. Nie muszę już się bać nikogo i niczego, wiem. Miłość usuwa strach. Naucz mnie kochać, proszę Cię. To jest więź, niepojęta więź. To więcej niż emocje i dreszcz. Za to, że wziąłeś na siebie karę, za mój grzech, który stał się złem. Za to, że byłeś ludzi ofiarą, dobrowolnie bez słów poddałeś się. Za to, że chociaż było ci ciężko, zniosłeś krzyż poniżenia ból. Tobie cześć, sam odniosłeś zwycięstwo, a ja mam w tym swój udział teraz tu.
Za to, że wziąłeś na siebie karę, za mój grzech, który stał się złem. Za to, że byłeś ludzi ofiarą, dobrowolnie bez słów poddałeś się. Za to, że chociaż było ci ciężko, zniosłeś krzyż poniżenia ból. Tobie cześć, sam odniosłeś zwycięstwo, a ja mam w tym swój udział teraz tu. Za to, że za mój grzech zniosłeś krzyż.
Jeszcze raz. Bitwa na światełka! Bitwa na światełka! Bitwa na światełka!
Zbezcześciłeś swoją maszynę!
Dyskotekę, słuchaj! Ja specjalnie dzisiaj go z błota czyściłem, żeby nawet nie było widać!
Trzeba otrzeć się o śmierć, by usłyszeć ptaka śpiew. Trzeba zasklejonych powiek chcieć zobaczyć, kim jest człowiek.
Trzeba cieszyć się źdźbłem trawy, w innym świetle widzieć sprawy. Z absolutu doświadczenia, niech patrzenie nam się zmienia. Moje Himalaje, tak mi się wydaje, są jak wyciągnięta dłoń, trzeba tylko sięgać doń. Trzeba z sobą dotknąć góry, trzeba wznieść się aż nad chmury, by dziękować za woń kawy, cieszyć zwyczajnością strawy. Moje Himalaje, tak mi się wydaje, są jak wyciągnięta dłoń, trzeba tylko sięgać doń. Smak herbaty niepojęty sprawia, jesteś w niebo wzięty. Tak niewiele nam potrzeba, by doświadczyć sobą nieba. Moje Himalaje, tak mi się wydaje, są jak wyciągnięta dłoń, trzeba tylko sięgać doń. Moje Himalaje, tak mi się wydaje, są jak wyciągnięta dłoń, trzeba tylko sięgać doń.
Moje Himalaje, tak mi się wydaje, są jak wyciągnięta dłoń, trzeba tylko sięgać doń.
Bo wszyscy wychodzą, a on wchodzi.